Warto jest dzisiaj się zatrzymać na jedną minutę i zapytać się w trakcie tego przejścia, gdzie ja pójdę, jeżeli to miałby być mój ostatni dzień w życiu. I chcę ci powiedzieć, że jest osoba, która troszczy się o to szczególnie. Jest nią Jezus Chrystus. Nie wiem, co wiesz o Bogu, nie wiem, co wiesz o Jezusie, ale jest to osoba, jest to Bóg, który przyszedł na ziemię, żeby umrzeć za twoje grzechy, żeby zapłacić za nie, żeby mieć osobistą relację z tobą. I chcę ci powiedzieć, że Jezus cię kocha. Niezależnie, cokolwiek słyszałeś o Bogu, On kocha cię i ma wspaniały plan na twoje życie. Mamy tutaj naszego gościa z Wielkiej Brytanii. Jeżeli chcielibyście z nim porozmawiać, jeżeli potrzebujecie modlitwy, jeżeli potrzebujecie uzdrowienia, przyjdźcie do nas, my jesteśmy tutaj dla was. Chcę ci powiedzieć, że Jezus żyje, Jezus nie umarł, jest żywy i chce mieć z tobą osobistą relację. Wiesz, 2000 lat temu Jezus Chrystus umarł na krzyżu i zmartwychwstał tylko po to, żebyś był zbawiony, żebyś mógł dzisiaj mieć osobistą relację z Bogiem. Diabeł pomieszał wszystko, oszukał Ewę i przez to my nie mogliśmy mieć tej osobistej relacji, ale Jezus Chrystus umarł na krzyżu i zapłacił za twoje grzechy. Więc jeżeli nie wiesz, gdzie dalej iść, więc jeżeli twój najbliższy przystanek to metro, a dalej nie wiesz, co robić, przyjdź do nas, my pomodlimy się o ciebie. Chcę ci powiedzieć, że Jezus jest żywy i On pragnie osobistej relacji z tobą. W imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, my błogosławimy to miasto, my błogosławimy to miejsce. Niezależnie od tego, jaka jest twoja sytuacja, niezależnie od tego, wiecie, znam pewną historię o człowieku, który miał praktycznie wszystko, był bardzo szczęśliwy i miał też Boga w swoim życiu, ale Bóg nie był na pierwszym miejscu w jego życiu. I dlatego pomimo tego, że chodził do kościoła, może czasami się modlił, to tak naprawdę nigdy nie oddał swojego życia Bogu i cały czas działy się w jego życiu trudności. Ale w momencie, gdy postawisz Jezusa na pierwszym miejscu, tak jak jest napisane, uczyń Jezusa Panem i Zbawicielem, a będziesz zbawiony ty i cały twój dom. Dlatego zachęcam cię, jeżeli masz jakąkolwiek chorobę, jakikolwiek problem, bądź po prostu chcesz z nami porozmawiać tutaj, może nie wiesz, co dalej robić w swoim życiu, przyjdź do nas, porozmawiaj, my jesteśmy tutaj dla ciebie. Zachęcam cię, żebyś się nigdzie nie spieszył. Dzisiaj jest wspaniała pogoda, dzisiaj jest fantastyczny dzień. Niech to będzie dzień zmiany twojego życia w imieniu Jezusa Chrystusa. Wiecie, Bóg dał nam czas na tej ziemi jakiś określony. Dla niektórych to jest 80 lat, dla niektórych 40, dla niektórych 10. Ale przez ten czas my nie jesteśmy tylko tutaj po to, żeby bawić się, żeby spędzać jakoś czas najlepiej jak możemy, ale po to, żebyśmy poznali Boga. Bo po tym życiu na ziemi mamy życie wieczne. I pytanie, gdzie ty go spędzisz? Czy masz pewność tego, że pójdziesz do nieba? Jeżeli tak, to na czym pokładasz swoją pewność? Bo jeżeli odpowiedź jest inna niż to, że Jezus umarł na krzyżu i zmartwychwstał za twoje grzechy, to nie masz pewności zbawienia i Słowo Boże mówi, że nie pójdziesz do nieba. Ale Jezus Chrystus 2000 lat temu umarł na krzyżu dla naszego zbawienia i zmartwychwstał po to, żebyśmy mieli życie wieczne.
I chcę ci powiedzieć, że Jezus cię kocha. On cię nie potępia za twój grzech. On nienawidzi grzechu, ale kocha ludzi. Tak bardzo, że umarł na krzyżu 2000 lat temu za twoje i za moje grzechy. Wiecie, ja byłem normalnym chłopakiem, chodziłem na imprezy, nie byłem jakimś nie wiadomo kim, byłem standardowym, regularnym chłopakiem, aż w wieku 20 lat, w momencie, gdy usłyszałem, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu za moje grzechy i zmartwychwstał i że ja mogę mieć osobistą relację z Nim, ja powiedziałem: tak, Boże, ja oddaję Ci moje życie, przepraszam Cię za moje grzechy i ja nie chcę żyć tak, jak do tej pory żyłem. I ja wyznałem Jezusa Panem i Zbawicielem. Powiedziałem, wierzę w to, że 2000 lat temu Jezus Chrystus umarł za moje grzechy i zmartwychwstał. I teraz mogę mieć w Tobie życie wieczne. I od tamtej pory moje życie całkowicie się zmieniło. Relacje z moimi rodzicami się zmieniły. Bóg dał mi cudowną żonę. I to nie znaczy, że bez Boga nie możesz mieć dobrego życia, ale bez Boga nie możesz mieć zbawienia. To, co jest najważniejsze dla nas. Dlatego zachęcam cię, jeżeli nie jesteś pewny tego, czy będziesz zbawiony, przyjdź do nas, pomodlimy się. W Jezusie Chrystusie jest pewność zbawienia, bo nikt inny nie umarł i nie zapłacił kary za twoje grzechy. W Biblii jest napisane, że karą za grzech jest śmierć, ale łaską przez Boga jesteśmy zbawieni. I to zbawienie z łaski, nie z uczynków, żeby się ktoś nie chlubił. I jeżeli masz jakikolwiek problem zdrowotny, jakikolwiek problem w swoim ciele, przyjdź i doświadcz żywego Boga, który pragnie dzisiaj dotknąć twojego życia. Jezus Chrystus wczoraj, dziś i ten sam na wieki. I On się nie zmienia. On cały czas wyciąga rękę do nas i chce ci powiedzieć, że On zapłacił na krzyżu za twoje grzechy. Może nie jesteś pewny zbawienia, może chodzisz do kościoła, myślisz, że wszystko jest w porządku, ale w sercu masz pustkę. Przyjdź do nas. My jesteśmy chrześcijanami. My tutaj nie głosimy żadnego kościoła. My głosimy Jezusa Chrystusa i to Jezusa żywego, który umarł i zmartwychwstał za twoje grzechy. I chcę ci powiedzieć, jeżeli masz w sercu pustkę, jeżeli brakuje ci czegoś w życiu, może wszystko masz, może niby wszystko jest w porządku, ale jednak czegoś ci brakuje. Chcemy ci opowiedzieć o Jezusie. Chcemy ci opowiedzieć o jedynym i żywym Bogu, który żyje teraz i pragnie mieć osobistą relację z tobą. Wiecie, Bóg dał nam nasze życie, żebyśmy podjęli w trakcie naszego życia decyzję, czy chcemy żyć wiecznie z Bogiem, czy też nie i chcemy żyć po swojemu. Ale uwierz mi, łaską przez Boga jesteśmy zbawieni, jak Słowo Boże mówi. I to nie z nas, nie z uczynków, żeby się ktoś nie chlubił. I Jezus Chrystus oddał swoje życie za ciebie. On cię kocha, On pragnie mieć z tobą osobiste relacje. Kiedy ostatnio rozmawiałeś z Bogiem? Kiedy ostatnio przyszedłeś do Boga, zwierzyłeś Mu się z problemów? On cały czas ciebie słucha. On pragnie Mieć z Tobą osobistą relację, nie potrzebujesz żadnego pośrednika, bo jedynym pośrednikiem między człowiekiem a Bogiem jest Jezus Chrystus. Wczoraj, dziś i ten sam na wieki. Jezus Chrystus cię kocha. Jezus Chrystus pragnie tej relacji z tobą. On zapłacił najwyższą cenę, jaka była możliwa do zapłacenia, po to, żeby mieć osobiste relacje z tobą. I nawet jeżeli teraz przechodzisz, gdzieś spieszysz się, przyjdź do nas, porozmawiaj z nami. Tu są osoby, mamy gościa z Wielkiej Brytanii, który pragnie z tobą dzisiaj porozmawiać. I ja zachęcam cię do tego. Bóg dzisiaj wyciąga do ciebie rękę. Może słyszałeś to wiele razy, ale dzisiaj jest ten czas przełomu. Może słyszałeś wiele, wiele razy, jak ktoś ci opowiadał o Jezusie. My chcemy, żebyś ty go doświadczył osobiście. My chcemy ci opowiedzieć, co wydarzyło się w naszym życiu i chcemy, żebyś doświadczył osobiście tego, co Bóg może zrobić w twoim życiu. W moim życiu zmienił mnie 10 lat temu i całkowicie wszystkie rzeczy w moim życiu się pozmieniały. Relacje z rodziną, moje zachowanie, ale przede wszystkim mam pokój w sercu. Przede wszystkim mam pewność zbawienia i to, że gdy umrę, pójdę do nieba bezpośrednio, bo Jezus Chrystus jest moim Panem. Mam do ciebie pytanie, czy ty masz taką pewność dzisiaj? Halleluja. Chcę was błogosławić i pomodlić się. Boże, błogosław to miasto, błogosław wszystkich ludzi. Mam wrażenie takie, przekonanie, że tutaj są ludzie, którzy mają jakąś chorobę, jakiś ból. Przyjdź do nas, my pomodlimy się o ciebie. Chcę, żebyś doświadczył żywego Boga, który nie tylko jest głoszony, ale On jest żywy i chce cię dotknąć. Bóg w moim życiu, gdy On przyszedł do mojego życia, On prawdziwie mnie przemienił. On prawdziwie to, co było martwe, uczynił żywym. I w Biblii jest napisane, że kto jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Stare przeminęło i wszystko stało się nowe. Bóg chce być żywy w twoim życiu. Doświadcz Boga, przyjdź do nas, pomodlimy się z tobą, porozmawiamy. Może nie jesteś jeszcze przekonany, może nie jesteś pewny. My zachęcamy cię do tego, bo to zmieniło nasze życie. Nam tu nikt za to nie płaci, żebyśmy tu byli. My przyszliśmy tutaj tylko po to, żeby ci opowiedzieć o tym, że Jezus Chrystus cię kocha i ma wspaniały plan na twoje życie. Jeżeli masz jakąś chorobę, przyjdź do nas, zapraszamy cię, niech Bóg cię błogosławi.